A, pani Stonoga to ma przechlapane. A dlaczego? No wyobraź sobie, pół emerytury wydała na buty.
Paweł Pochwała, to jest program ZUS dla Ciebie. Witam. Proszę Państwa, jedni mówią, że kryzys trwa, inni, że właśnie się kończy, a niewątpliwie prowadzącym własne firmy nie żyje się lekko. I dziś w naszym programie porady właśnie dla nich. A konkretnie mówić będziemy o tak zwanym układzie ratalnym. Zapraszam. Wiele firm jest w bardzo trudnej sytuacji finansowej, nie są płacone składki, odsetki rosną. Czy coś można poradzić, aby nie wpadać w jeszcze większe długi?
ZUS może pomóc na wiele sposobów. Może na przykład odroczyć termin płatności bieżącej składki albo rozłożyć należność na raty.
I takie rozłożenie należności na raty jest najczęściej stosowanym rozwiązaniem?
Tak, ponieważ korzyści są takie, że odsetki zatrzymują się na dzień złożenia wniosku o układ ratalny, więc nawet jeżeli będziemy spłacać należności na przykład do dwa tysiące czternastego roku, to i tak odsetki będą stały w miejscu. Po drugie, zaległość spłacamy systematycznie wraz z doliczoną opłatą prolongacyjną równą wartości połowie składki. Po trzecie, jeśli prowadzimy dalej działalność gospodarczą, możemy brać udział w przetargach, mieć dostęp do zamówień publicznych lub kredytów, ponieważ w zaświadczeniu o niezaleganiu, które wystawi ZUS, będzie podana informacja, że zobowiązania spłacamy w układzie ratalnym. Ale przede wszystkim uregulowane należności będą miały duży wpływ na wysokość naszej emerytury, renty lub innego świadczenia.
I każdy wniosek jest pozytywnie rozpatrywany?
Każdy wniosek jest rozpatrywany indywidualnie, bowiem na podstawie dokumentów złożonych przez płatnika badana jest jego sytuacja finansowa. Inaczej bowiem rozpatrywany jest wniosek o układ ratalny składany przez osobę, która sama za siebie opłaca składki, a inaczej, gdy wniosek jest rozpatrywany firmy zatrudniającej pracowników. Warto podkreślić, że sam fakt złożenia wniosku o układ ratalny nie stanowi gwarancji przyznania tej ulgi. Ostateczna decyzja zależy od tego, czy zostaną spełnione określone wymagania.
Pani Justyno, to wobec tego proszę powiedzieć, co zyskuje osoba, która sama za siebie opłaca składki?
W przypadku płatników prowadzących tak zwane jednoosobowe firmy, ZUS może rozłożyć pełną kwotę składek na ubezpieczenia społeczne, na ubezpieczenie zdrowotne i na fundusz pracy, niezależnie od tego, że firma już nie jest prowadzona.
No dobrze, to rzeczywiście ulga jest znaczna. A jak to wygląda w przypadku firm zatrudniających pracowników?
Tutaj jest już warunek.
Jaki?
Pracodawca jeszcze przed zawarciem układu ratalnego musi spłacić składki na ubezpieczenia społeczne w części finansowanej przez pracowników. Wszystkie składki na ubezpieczenie zdrowotne, no i oczywiście wraz z należnymi odsetkami. Dopiero po opłaceniu tych składek pozostały dług zostanie rozłożony na raty. I tutaj również należy pamiętać, że niepłacenie składek za pracowników ma także wpływ na wysokość ich emerytury, renty lub innych świadczeń.
Pani Justyno, powiedziała Pani nam już, co nam daje układ ratalny, jakie warunki powinniśmy spełnić, aby go otrzymać, ale czy to są wszystkie zasady, o których powinniśmy pamiętać?
Nie wszystkie. Zasady, które przed chwilą wymieniłam, dotyczą przypadków, gdy nie prowadzimy już działalności gospodarczej. Natomiast gdy kontynuujemy prowadzenie firmy, wtedy oprócz wyznaczonych w harmonogramie rat musimy opłacać także bieżące składki. Niedotrzymanie warunków grozi zerwaniem układu ratalnego, naliczeniem zadłużenia zgodnie z obowiązującymi odsetkami, a także wszczęciem postępowania egzekucyjnego.
Więcej szczegółowych informacji dla tych z Państwa, którzy prowadzą własne firmy i mają kłopoty z opłaceniem na czas składek zusowskich, znajdą Państwo na stronie internetowej naszego programu. Przypomnę na wszelki wypadek w w w kropka zus dla ciebie kropka t v p kropka p l, a także na stronie internetowej Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Na dziś to wszystko, żegnam się z Państwem i oczywiście zapraszam do obejrzenia następnego programu z cyklu ZUS dla Ciebie. Do zobaczenia.
Na pewno będzie dobrze. O co zakład? E, zakład. Kochana, jedyny zakład, jaki ja uznaję, to Zakład Ubezpieczeń Społecznych.